Hello!
Witam.
Witam, witam. Czekaj, kiedy ty do mnie napisałeś? Do późno?
Ale co ja do ciebie napisałem? Nie no, 2 minuty temu.
A nie, 3 minuty temu.
No.
No, to luzik, luzik, elegancko, haj, że tak powiem.
Tak jest.
Kurwa, mi jeszcze pisze, że 18 minut do końca.
I za 18 minut dopiero będziesz mógł grać?
No, raczej, no bo teraz to mi wpływa na procesor.
Aha, dobra.
Więc to kurde. Jeszcze do mnie brat ma przyjść w ogóle <laughs> i powiedział, że z winem przyjdzie.
<laughs> Będzie pijańskie granie w BF-a.
O, właśnie przyszedł.
<laughs>
Siema. <laughs> Kurwa, co ci wzięło na wino? Nie wiem. Tak jakoś? Czekaj, do kielichy przyjdę. Co? No wiem. <laughs> Czekaj, pójdę po ten.
O matko.
Ale żeby aż tak? Ja pierdolę, jak to laguje, czemu tak? Nie, muszę zmienić. Muszę coś zmienić. O. Nie no, dalej jest źle. Kurwa. Wyjście. O, może teraz. Nie, dalej tak jest. Nie no, do dupy. Za mocna ta gra jest na streamowanie. Ja pierdolę, no to chuj, no. Chyba że. Przekształcenie obrazu. Dopasuj do ekranu.
Kurwa, zimno, co?
No.
Co tam, Michał, jak ty już grasz?
Tak.
Napierdalasz.
Ty, nie wiem czemu, ale znowu mam to samo, tylko że odpaliłem teraz streama i przy streamie tak mam.
Bo musi... A, czekaj, ale co, odpaliłeś grę?
No, gram mecz i znowu mam takie, wiesz, że w miejscu mi się robi.
No to, ale ty, ja zauważyłem, że to przy każdym odpaleniu kompa trzeba to robić. Trzeba jakoś to później wykminić, jak to zapisać, wiesz?
Co ty gadasz?
No, ja to samo miałem. Ja jak odpaliłem kompa, to też to samo miałem.
No co ty?
No.
Ja pierdolę, to muszę iść do BIOSu teraz?
<laughs>
<laughs> Jak ja nie pamiętam, jak to się robiło, ty.
No ja pamiętam.
Dobra, to czekaj. Dobra.
<laughs> Jak coś, to dzwoń.
Ja pierdolę. No nie gadaj, że to trzeba do BIOSu teraz za każdym razem wchodzić przy odpalaniu kompa, no.
No właśnie, ty, ja nie wiem, jak to robić, żeby to zapisać, nie? Będzie trzeba to ogarnąć jakoś.
Ty, ale ja przecież miałem zapisane, no to co jest?
Ale ja też miałem zapisane i też mi się właśnie ten odpala, wiesz. Trzeba jakoś to kurwa zapisać tak jakoś bardziej. <laughs>
Kurwa.
No.
Poczekaj, dobra, to ja wyłączę komputer i zrobię to, zrobię to. Ja to zrobię.
Dobra, dobra.